Cześć! Z tej strony ja, Monika. Witam Was bardzo serdecznie. Jestem na odludziu. Nie ma ani jednego człowieka, słuchajcie. Słychać tylko ptaszki. Siedzę sobie nad taką rzeczką i zaraz będziemy się widzieć na kolejnych naszych zajęciach. Okej, jestem już w domku, w zaciszu domowym sobie siedzę. No to zaczynamy. Cześć, dzień dobry. No i co, gotowi jesteście na kolejną porcję gimnastyki oddechowej? Ale co na początku musimy zrobić? Musimy sobie przygotować buzię do oddychania, dobra? I co nam będzie w tym pomocne? Po prostu jakieś śmieszne minki, dobra? No to robimy minki. Jakie śmieszne? Na przykład to była minka rybka. Albo takie szczerzymy zęby od ucha do ucha. Kiwamy głową. <laughs> Albo jaką jeszcze minkę zrobimy? Taką. Rozciągamy tą buzię, tak? Albo parskamy jak konik. I mówimy prrr, koniku, prrr, koniku, prrr, koniku. No jeszcze tak sobie możemy języczkiem poruszać w buzi. A wysprzątać zakamarki, tak? Podniebienie. Pokląskać trochę i języczkiem. Poruszać sobie w buźce, tak? Troszkę policzkami. W prawo, w lewo. Takie minki. Napompować policzki jak baloniki. I wypuszczać powietrze. I wypuszczać powietrze. No to super. Jak już przygotowaliśmy buzię, to zaczynamy ćwiczenia oddechowe. No to zaczynamy. Zaczynamy liczyć wrony. Zobaczymy, ile tym razem uda mi się dzisiaj złapać wron bez ogona. Ok, trzymajcie kciuki. Kciuki trzymajcie mocno. Robię głęboki wdech i zaczynam liczyć. Jedna wrona bez ogona, druga wrona bez ogona, trzecia wrona bez ogona, czwarta wrona bez ogona, piąta wrona bez ogona, szósta wrona bez ogona, siódma wrona bez ogona, ósma wrona bez ogona, dziewiąta wrona bez ogona, dziesiąta wrona bez ogona, 11. wrona bez ogona, 12. wrona bez ogona, 13. wrona bez ogona.
O, dzisiaj 13 wron bez ogona. Coś kiepsko. Ale nic. Następnym razem może będzie więcej wron. Może już zabrakło tych wron tutaj na tych drzewach. Może wrony odleciały, a przyleciały w końcu wróbelki. Jak robią wróbelki? Ćwir, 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 ćwir. Pa, pa. I jak? Przyszły Wam jakieś fajne, pozytywne myśli? Jakieś miłe wspomnienia związane z naszą pracą w ośrodku? Bo mi, słuchajcie, przyszła do głowy taka myśl, takie miłe wspomnienia, jak na przykład Kasia, Domagasia, przyjeżdża do ośrodka, wychodzę, żeby pomóc jej się rozebrać z kurteczki, z bucików i Kasia mi mówi: jesteś cacana. Bardzo miło to usłyszeć, zawsze i codziennie takie słowa, prawda? Jesteś cacana. Także Kasiu, jak mnie słuchasz i oglądasz, to bardzo Ci za te słowa dziękuję. Ty też jesteś cacana. Kolejne ćwiczenie oddechowe będzie polegało na tym, że ja sobie taką leciutką chusteczką higieniczną zasłonię twarz i będziemy musieli mocno dmuchać, żeby moją buzię zobaczyć. Dobra? No to pomagajcie mi i dmuchajcie razem ze mną. A kuku! <laughs> Fajne ćwiczenie, prawda? Dzięki, że pomogliście mi tak dmuchać. Pa, pa! Moje myśli pozytywne dzisiaj popłynęły do Olki, do Oleńki, do Olusi naszej kochanej. Jak wiecie, żeby Olcia ładnie zjadła cały obiadek, to trzeba Olcię karmić. I trzeba ją karmić tak. Za mamusię, żeby zjadła, za tatusia, za dziadzikuncia, za lalunię, za Małgolcie, Olcie.
I jak sobie tak o Olci pomyślałam, to też przypomniała mi się historia, jak karmiłam moją córeczkę Justynkę, jak była taka malutka i też mi zależało, żeby zjadła cały obiadek, żeby urosła taka duża. To karmiłam ją właśnie w ten sposób. Justynko, to zjedz za babcię, za mamusię, za tatusia, za ciocię, za wujka. A Justynka chyba myślała, że ja jej opowiadam bajeczkę i odpowiada mi tak. Za górami, za lasami. <laughs> Także taka pozytywna myśl, takie pozytywne wspomnienie mnie naszło po naszej gimnastyce oddechowej.
Do, re, mi, fa, sol, la, si, do, do, si, la, sol, fa, mi, re, do.
Dobrą energię też dzisiaj chyba przysłał mi Krystianek, ponieważ tak sobie pomyślałam i przypomniało mi się, jak przychodzę codziennie do pracy, Krystianek już jest w ośrodku i pyta się mnie zawsze, co tam u kolegi Krystiana, u Szymona, u Luli, u grubego Adama. <laughs> To jest, powiem Wam, że to jest moja najbliższa rodzina. To są dzieci mojej siostry i moi rodzice. Zawsze się o nich pyta, bardzo ich lubi, poznał ich osobiście. I to jest takie miłe, że Krystianek zawsze pamięta o moich bliskich. Także pozdrawiam Cię, Krystianku, i powiem Ci, że Szymon się uczy matematyki, bardzo dobrze się uczy. Krystian się nie uczy, trzeba go zmuszać do nauki prawie siłą. U Luli, czyli u mojej mamy Uli, jest wszystko ok. Trochę jest smutna, że nie może jechać na działkę i nie może teraz zasadzić kwiatuszków ani warzyw, bo jest na kwarantannie. Musi siedzieć w domku, a Adam jest zdrowy i to jest najważniejsze. Także pozdrawiam Ciebie, mamę Marzenę i siostrę Nutkę. Pa, pa! Pozytywną energię dała mi też Kasia Ręczak, bo przypomniała mi się taka historia związana z Krzychem naszym, z Krzysiem i z Kasią. A Kasia pewnego dnia siedziała sobie taka smutna w fotelu, czymś zatroskana, zamyślona i pyta się mnie: Moniczko, a jak Krzysiu będzie szedł do domku, to powie do mnie: cześć księżniczko. <laughs> Także tak fajnie Kasia się mnie spytała. Tak, bo Kasia chce, żeby Krzysiu do niej mówił moja księżniczko.
Bardzo ładnie, tak? I Krzysio tak mówi do niej. <laughs> Cześć, księżniczko. Tada! Mam tu takie piórka, które będziemy dmuchać, dobra? Będziemy tak dmuchać, zrobimy taki duży wiaterek, żeby piórka tutaj trzepotały na wietrzyku. No to zaczynamy. Brawo! Super Wam poszło. Dziękuję za gimnastykę oddechową. Do zobaczenia na następnych zajęciach. Pa, pa! Pa!